Ech. Myślałem, że już dawno mam to za sobą. Ale najwyraźniej nie mogłem się powstrzymać, że ktokolwiek chroni tego skamu. A o Red Killerze mowa. Red Killer w ostatnim odcinku wyzwałem od skamu. Ale co się okazało, jest to też dropshipping. Po nowych dowodach, jakie znalazłem. Bo po ostatnim odcinku zrobiłem troszkę większy research i co znalazłem, to mnie zadziwiło. Naprawdę nie wiem, dlaczego ludzie, istnieją tacy ludzie, którzy bronią, bronią tego Red Killera. Ten film uznawajcie jako streszczenie ostatniego odcinka, jak i pokazanie nowych dowodów na temat Red Killera. A w sumie głównie tych dowodach się skupimy. Ja nie przedłużam. Cześć! Najpierw chciałem zobaczyć najnowszy...
Nie, nie.
No widzę. Odcinek z Red Killera, który jest świąteczny, więc zobaczmy. No niestety teraz będzie mi ładowało. Co ludzie myślą, że sprzedajemy? No, właśnie tu wam powiem, sprzedajecie kolejnego mniejszego pilota. Ostatnio natknąłem się na tego oto shortsa. Nie wiem, czy teraz go znajdę. O, Red Killer to scam,
Też tak uważasz? Proste, że tak. Red Killer jest mega fajny, możesz przejąć
gdzie zauważyłem to. Zdalny pilot do telewizora.
Uuu, dobra.
Czyli tak zwany Red Killer. To, to jest to samo urządzenie, które widać, że jest za czternaście i dziesięć groszy złociszy. A teraz pokażę, co ja znalazłem.
Kiedy tylko wpisałem zdalny pilot do telewizora, to znalazłem nawet to samo, tylko tańsze za osiem złotych. Oczywiście wysyłka tam czterdzieści złotych. Wpiszecie tylko zdalny pilot do telewizora i wyskakuje wam Baseus podczerwień pilot I R do telefonu U S B Type C. Co pokazuje nam, że wielce re-, Red Killer jest po prostu pierwszym lepszym urządzeniem z Allegro za osiem złotych. A coś wam przypomnę. Maja, możesz się zamknąć? Dla dowodu jesteśmy właśnie w Allegro. Czyli tu mamy właśnie ten produkt. I mamy podkre-, podpisane ze sto dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk, co jest kolejnym dowodem, że pewnie wielka firma Red Killer zakupuje te gówniane małe cośki z Allegro, a potem sprzedaje jako sobie, swoje. I do tego... I teraz przeczytam wam opis tego. Poszukaj i pobierz aplikację. Pasuje do pilota Zaza. Włóż sondę podczerwieni do portu w telefonie komórkowym. Odwróć telefon, by skierować pilota na urządzenie. Dodaj pilota do aplikacji i wybierz odpowiedni typ urządzenia i markę. Skieruj podczerwień na urządzenie. Coś wam powiem. To sam, tak samo działa wielce znany nam Red Killer. Czyli Red Killer to jest jeden wielki, jebany dropshipping. I, i jest tego jeden. Tu jest więcej tych. Nawet są inne różne typy takich urządzeń. Proszę bardzo. Te same urządzenie sześć złotych. Teraz wejdę sobie w stronę Red Killer.
Jesteśmy na stronie Red Killer. Jak widać, troszkę się zmieniło. I nikt się chyba nie spodziewał, że znowu Red Killer jest na promocji. To jest tylko sto piętnaście złotych. Ojeju, a killer, okazja! Dodaj do koszyka. Żartuję przecież. O nie, dodałem. Eh, a i tak nie zapłacę. I tak działa ta aplikacja, że jak tylko wybierzesz red, ilość Red Killerów, to od razu ci wyskakuje idź zapłać. Pozostało tylko czternaście sztuk. Firma, bo to jest firma, skoro już mają stronę nawet. Ma tylko czternaście sztuk swojego jedynego produktu? Hmm. Może zapomnieli zamówić i teraz z Allegro będą... Nie, przecież to nie jest dropshipping. Przejmij kontrolę. No i tylko jeszcze jedno. Komentarze. Przepraszam bardzo, gdzie są komentarze? Tu są chyba komentarze, tylko nie chcą się załadować. A i coś nowego. Prosta obsłudze aplikacja z ogromną bazą urządzeń. Ulepszony chip szóstej generacji. Duży zasięg działania, plug and play, poręczne urządzenie, które możesz mieć zawsze przy sobie. Hmm. No czemu nie skorzystać? Chciałem tylko coś podkreślić. Dlaczego tu nie ma zapytania, czy Red Killer jest dropshippingiem? I jakbyśmy wysunęli, to wyskoczyłby nam tak. Widzowie, to co Red Killer zrobił jedynego dobrego, że usunął zbotowane komentarze. Ale nie można ująć tego, że to jest zasrany dropshipping. Ale co dał? Komentarze pewnie już oszukanych osób. Może złą markę wybierasz i musisz klikać ten przycisk power do skutku, aż apka znajdzie ci model. Okej, ale i tak to jest zajebiste. Włączyłem koledze klimę, więc jak chcesz to dać na C, to polecam. Też kupiłem, wszystko działa. Cena jest dobra, a na taki sprzęt polecam. Mhm.
Nie rozczaruj się, ale mogłeś chyba stracić dziewięćdziesiąt złotych. Ale przekupię do kupienia. Koniecznie kupić to sobie. Kupiłem z ciekawości go, bo nie wierzyłem i z niedowierzaniem pojechałem do najbliższej galerii. Galerii? Usiadłem na jakimś siedzeniu i udawałem, że że se przeglądam coś, a szukałem tego samego urządzenia, co był w tej galerii. Znalazłem, kliknąłem, telewizor się wyłączył. To jest taki zepsuty screen. Tutaj ry... polecam. Red Killer świetnie urządzonko działa. Czy Red Killer działa na iPhone jedenaście? Oczywiście, że tak. Wybierz złącze Lightning na naszej stronie red killer kropka p l. Też kupione. Kupiłem Red Killera i włączyłem nim telewizor sąsiada. Miałeś rację, polecam to urządzonko. A to ja tego shortsa już widziałem, bo kojarzę ten komentarz, to już wiem, dlaczego te, do tego gościa wszystkie laski podbijają. Że i to jest plusem, ale nie można ująć to, że to, co znalazłem, to bije Red Killera. Czyli ludzie. Teraz pokażę wam pewien komentarz, który dostałem. Jesteśmy na moich komentarzach na YouTubie i mamy... Nie jest to scam, mam Red Killer na Lenik. A potrafi to co na YouTube się zapytałem? Nic. A do tego będzie part dwa na temat Red Killera, bo co znaczy, bo nie mogę się powstrzymać ze śmiechu. Czyli to, że Red Killer to jest jeden zwykły dropshipping. Temu komentarzowi dałem serduszko, no bo czemu by nie? Ale temu jedyne co mogę zostawić to głupawkę i dislike. Bo gościu sobie pewnie kupił. Haha, ja jestem mądry, bo mam tego Red Killera i działa. Tymczasem ja, który znalazłem właśnie teraz tego samego Red Killera, który, którego kupił Nalenik, no i kosztuje tak naprawdę dziesięć złotych. Więc ludzie, nie nadawajcie się roześmiać, nie rozciągajcie dropshippingu. Jeśli nawet coś wam przyślą i to działa, to nie mo... Jeśli coś może nawet być legitne, że przyślą ci to, to mogą ci nawet wcisnąć kit za dwa złote. Mogą kupić coś za dwa złote i sprzedawać to za osiem tysięcy. Ludzie, nie dawajcie się nabierać. Ja jestem Cyliusz, a to koniec tego odcinka. Cześć!